Jebać miłość, pieprzyć cały ten syf. Nie wierzę już w nic, każdy dzień to tylko krzyk. Jebać obietnicę, co szeptałaś mi do snu. Dzisiaj patrzę w lustro, widzę tylko pustkę tu. Pustkę tu. Mówiłaś, że będziesz zawsze, kurwa jak jest. Zostawiłaś mnie w nocy, kiedy życie wali się. Puste słowa, fałsz na ustach, gorzki smak. W twoich oczach widzę tylko wczorajszy wrak. Światłem byłaś chwilę, ale zgasił cię czas. Teraz patrzę w ciemność, nie ma już nas. Serce krwawi, ale nie płaczę już więcej. Jebać miłość, już nie chcę czuć tej cholernej męki. Jebać miłość, pieprzyć każdy fałszywy dzień. Wszystkie chwile to już tylko jebany cień. Jebać twoje słowa, które paliły jak trucizna. Nie chcę tego więcej, to jebana iluzja. Puste obietnice, które trzymały mnie przy życiu. Teraz w twojej obecności czuję tylko gorycz w byciu. Z każdym oddechem bliżej nicości. Kiedyś miłość, teraz tylko kurwa złości. Wszystko, co mówiłaś, jebane kłamstwa. Teraz moje serce w tobie więcej nie dorasta. Zbudowałem mur, przez który już nie przejdziesz. Jebać miłość, bo zawsze ktoś ją jebie. Jebać miłość, pieprzyć każdy wasz fałsz. Wolę sam iść przez piekło, niż znów poczuć was. Jebać te wspomnienia, które ranią mnie do dna. Bo miłość to tylko jebana gra. Jebać miłość, nie chcę więcej czuć nic. Każdy dzień to ucieczka, każdy krok to zysk. Nie ma już powrotu, nie ma drugich szans. Jebać miłość, od teraz żyję sam, a jedyną mą miłością bezwarunkową jest muzyka, którą w sercu mam, ona rozumie mnie. Dlatego ją kocham, z muzyką tworzę jedność. Zna moje imię i dobrze wie w rytmie jakiej melodii iść. Z Kornelem B D G. Z Kornelem B D G. Jebać miłość, pieprzyć cały ten syf. Nie wierzę już w nic, każdy dzień to tylko krzyk. Jebać obietnicę, co szeptałaś mi do snu. Dzisiaj patrzę w lustro, widzę tylko pustkę tu. Pustkę tu.